Witajcie w kolejnym odcinku serii Historia Komunikacji w Europie. Dziś przenosimy się do Austrii, aby przyjrzeć się wyjątkowemu systemowi trolejbusów w Salzburgu. Pierwsze trolejbusy wyjechały na ulice miasta 1 października 1940 roku. Zastąpiły one zlikwidowane wówczas tramwaje. Początkowo kursowały na trasie Sigmundsplatz, Maxglan. Już w tym samym roku przedłużono linię do dworca głównego. Otworzono również pierwszą zajezdnię przy Zaunergasse. W 1932 roku sieć rozrosła się do dwóch okrężnych tras oznaczonych literami M i L. Kolejne rozszerzenia miały miejsce w latach 40. i 50. Jednak przez długi czas komunikacja trolejbusowa opierała się na zaledwie pięciu liniach. Nowy etap rozwoju rozpoczął się w 1972 roku. Wtedy uruchomiono kolejne trasy i zmieniono oznaczenia linii z literowych na cyfrowe, od 1 do 7. Od tego czasu trolejbusy stawały się coraz ważniejszym elementem transportu publicznego w Salzburgu. Przełomowe były także lata 2000. W 2000 roku operatorem sieci została spółka Salzburg AG. Rozpoczęła się intensywna rozbudowa, przedłużano linie, a autobusy spalinowe stopniowo zastępowano trolejbusami. W 2009 roku linie autobusowe numer 4A i 20 całkowicie przekształcono w linie trolejbusowe. Dziś Salzburg to jedno z nielicznych europejskich miast, w których komunikacja miejska opiera się niemal w całości na trolejbusach. Autobusy spalinowe obsługuje jedynie zewnętrzna firma, natomiast Salzburg AG koncentruje się na nowoczesnych i ekologicznych obusach. System wciąż się rozwija. Nowe odcinki otwierano jeszcze w 2012 i 2016 roku, a od 2018 zmodyfikowano przebieg większości tras.